Cześć czołem, tutaj jak zwykle tradycyjnie drużyna KibicujEsie, tym razem w nieco innym składzie. Powraca do nas kibic Wisły Kraków, Kamil Wawro. Cześć Kamil.
Siemka.
A także kibic Lecha Poznań, Remik Banaszkiewicz.
Witam, bojkotujący kibic trochę, ale dobra.
Myślę, że wszyscy tam po części bojkotujecie swoją drużynę. Ja się nazywam Patryk Kapa i przyznam panowie, że świetnie jest prowadzić ten podcast w najlepszym nastroju, bo wiadomo, Widzew wygrał, pierwsza liga dobrze się rozpoczęła, ale nie o tym. Zaczynamy z Ekstraklasą, no bo działo się w ostatni weekend i można powiedzieć, że jakbyśmy chcieli wybrać z bana kolejki, no to wybór byłby niesamowicie trudny, no bo ostatnio posypało się, posypały się czerwone kartki. Już w piątek był Pereira i z Lecha Poznań w meczu z Górnikiem. Potem Festiwal Czerwonych Kartka, Kartek w Radomiu i na deser myślę, że Cracovia ze Śląskiem, już pomijając Wartę Poznań z Pogonią Szczecin, dwie czerwone kartki, ale Śląsk Wrocław szczególnie. Sam Śląsk Wrocław, dwie czerwone kartki na koncie. Pytanie do was panowie, co tam się w ogóle wydarzyło? Czy, czy, sędzio, czy waszym zdaniem sędziowie stali się bardziej, mniej, po, mniej pobłażliwi, czy, czy po prostu zbyt gorące głowy jeszcze w lato u zawodników?
Nie no, oczywiście to sędziowie nie są niczemu winni. Mi się wydaje, że troszkę zaczyna się robić patola w tej naszej lidze, bo szczerze mówiąc ja sobie nie przypominam takiej kolejki, żeby działy się aż tak dziwne rzeczy. No i to przede wszystkim trzeba nazwać bandytyzmem, ponieważ Pereira to jest, to jest szczyt głupoty. Wygrywasz sobie trzy jeden, jedziesz sobie praktycznie już trzema punktami do domu, kopiesz, kopiesz chłopa prostowaną nogą w głowę. Druga rzecz, jeżeli chodzi o Legię, no to Mladenović walisz łokietą gościowi w głowę i potem jeszcze masz jakiś problem do tej kartki. I jeszcze szczególnie jeżeli chodzi o Legię, no to przegrywa jeden zero, więc ten wynik trzeba było troszkę gonić, a jeżeli chodzi o Lecha, no to znowu sytuacja jest troszkę inna, ponieważ oni już mieli praktycznie koniec meczu i wygraną, więc te dwie kartki na pewno mocno dziwią. Dlatego ja raczej upatrywałbym głupoty w piłkarzach niż w sędziach, ponieważ sędziowie chyba według mnie nie pokazali jakiejś niepotrzebnej czerwonej kartki. Wszystkie według mnie były zasłużone i troszkę może mnie bawić osobiście kartka Łukasza Trałki, ponieważ no wiadomo, że zrobił to dość intuicyjnie, chciał, żeby bramka nie padła, no ale gdy już no, jest pusta bramka i zawodnik jest praktycznie już, nie wiem, metr od tej bramki, no to głupotą troszkę jest go ściągać do gleby, no ale tak się zdarzyło. Łukasz Trałka się raczej nie bronił przed tym, więc uznał tą czerwoną kartkę za prawidłową, więc też, nie myśl, też myślę, że nie powinniśmy się z tym spierać.
Mhm. Remik, pytanie do ciebie.
No kto najbardziej przydzbanił w tym, w tej kolejce? Wspomniałeś, że trochę czujesz się zawiedziony Lechem. No myślę, że Pereira jest mocnym kandydatem, ale również ktoś z Legii by się znalazł, także ty jako kibic Lecha, jak, jak oceniasz ten, ten wybór?
Znaczy wiesz, no piłkarze Legii przegrywali, więc można powiedzieć, że trochę mieli sport, więc oni trochę mogli być źli, że przegrywają, no więc te czerwone kartki, więc te czerwone kartki mogły wynikać z ich złości, a Pereira, no Black było trzy jeden, pewna właściwie już wygrana, nie wiem co on odwalił, on źle nie grał i teraz no całe szczęście jest ten Czerwiński, bo gdyby to na przykład Douglas dostał, no to byłby problem, bo drugiego lewego obrońcy nie ma, no na prawej obronie na szczęście jest ten Czerwiński, więc jestem ciekawy teraz ile meczy dostanie Pereira, bo on naprawdę wydawało się, że jest wygranym okresu przygotowawczego, a zaraz skoczy Czerwiński, okaże się, że Pereira straci to miejsce.
Chciałbym zwrócić waszą uwagę odnośnie tych czerwonych kartek jeszcze na przypadek Śląska Wrocław, no bo według mnie szkoleniowiec Śląska, szczególnie on, Jacek Magiera, no jest wyczulony na tego typu akcje, które robisz, jeśli robisz coś przeciwko drużynie, po to, żeby ją osłabić, nie wiem, albo odcięło ci prąd i tak dalej, no to mi się kojarzy z takim trenerem, który no wybitnie tego nie popiera, a wręcz no jest to dla, nie, dla niego zachowanie haniebne, no. Sądząc po, po różnych historiach, tak, o tym, jak piłkarze o nim opowiadali, jak, no jak jest przywiązany do, do swojej pracy, jaką ma etykę tej pracy. No i tutaj ukazuje się przypadek Tamasa. Wspomnieliście o Pereirze, ale myślę, że całkiem, całkiem dobrym kandydatem na tego dzbana kolejki jest Tamas, bo kolejny raz pojawia się tutaj wątek, mianowicie kamer na stadionie. Ja nie wiem, co ci piłkarze mają w głowach, nawet jeśli chcą oddać, bo rozumiem, że Hroššo po prostu chciał wymusić rzut karny, zaczepiał Mączyńskiego i tak dalej, i tak dalej, ale po to, żeby kurczę w zamieszaniu jeszcze Tamas chciał oddać za kolegę, już, już rozumiem fakt, że generalnie chcesz oddać za kolegę, ale to przeważnie faulem za faul. Okej, to jeszcze mogę w miarę zrozumieć, ale po prostu gość, będąc w polu karnym, no zaatakował jakoś z przyczajki bramkarza, który już leżał, żeby się odegrać za kolegę, jeszcze w czasach kamer. No myślę, że to powinna być sytuacja do, rozpo- do rozpatrzenia przez Komisję Ligi, no bo to mi się trochę nie mieści w głowie, że, że w piłce nadal, pomimo tych zaleceń do, e, wobec piłkarzy i wobec sędziów, no i te kamery, tak? Wszystko jest tak jakby przygotowane tak, żeby nie dochodziło do takiej sytuacji, no bo nie da rady się z tego wybronić. To nie są już e, czasy z dwadzieścia lat temu, kiedy ładowało się, kiedy obrońca ładował pod żebro piąchą napastnika, żeby, żeby się lepiej zameldować i tak dalej, żeby mieć z nim łatwiej. No to już nie jest ten czas, a Tamas po prostu, no nie wiem jak to nazwać, nie wiem czy się ze mną zgadzacie panowie, ale dla mnie to jest, to zdecydowanie on jest dzbanem kolejki, bo wiecie co, myślę, że Pereira jeszcze trochę obronię, bo myślę, że on chciał walczyć o piłkę, tylko potem, potem nie ogarnął, że ta noga jednak została w powietrzu, no i ona zrobiła krzywdę przeciwnikowi.
Nie, no wiesz, myślę, że to nie ma sensu bronić tego Pereiry, ponieważ no wyciągasz nogę na wysokości głowy czy na jakiś metr siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, to musisz się liczyć z tym, że ktoś się na tą nogę może nadziać, szczególnie jeżeli chodzi o, o to, że sam mógł dostać kontuzji, ponieważ mógł źle upaść, mógł dostać jakiejś kontuzji, więc to też jest troszkę jego głupota, ale jeżeli chodzi, jeżeli pytasz głównie o te kartki, no to wiesz, no tak naprawdę no, jesteśmy ligą, którą jaką jesteśmy, jesteśmy na, jakim, na tym miejscu, w którym jesteśmy i nasi piłkarze nie tylko mają problemy techniczne, jakieś tam wydolnościowe, tylko też problemy psychiczne oraz mają problemy z mentalem i z głową, ponieważ no, gdyby to, gdyby zawodnicy chociaż troszkę myślący, to wiedzieliby właśnie, że przecież są kamery, jest V A R, a i tak nadal próbują jakichś głupich sztuczek, więc myślę, że poza rozwojem yy, sportowym, fizycznym powinno też, powinni też iść troszkę do przodu ze sferą mentalną, ponieważ to tego wynika. No, myślą o głupotach, czy po prostu w ogóle nie używają tych głów, tylko bez sensu kopią piłkę, no i właśnie takie sytuacje się wydarzają.
No dobrze, można powiedzieć, że odpuścimy na chwilę ten li- ligowy drzemik, bo kolejna ważna rzecz stała, można się, można powiedzieć, po ostatniej kolejce, mianowicie Wisła Kraków liderem P K O Ekstraklasy i szczerze mówiąc w tym momencie mogę zaty- zacytować klasyka, mianowicie jak do tego doszło, nie wiem, po prostu nie wiem, a ty, Kamil, jako kibic Wisły otwierasz już szampany i sprawdzasz u wujka Google, jaka jest ścieżka do Ligi Mistrzów w waszym przypadku, czy, czy jednak spokojnie tonujesz nastroje?
Tak, tak, oczywiście już w ogóle myślę o zapoczątkowaniu jakiegoś hashtagu na Twitterze, ponieważ wiślacki Twitter, myślę, że pompka już nie, niektórych kibiców mogła lekko ruszyć. Oczywiście żartuję, bo ponieważ ten mecz z Niecieczą no, był tragiczny. No. Pierwsza połowa to był do, do zapomnienia. To, co chłopaki grali, no to był po prostu wstyd, bo głównie, yy, poczekaj, żebym się nie pomylił, prawą stroną Niecieczy, czyli naszą lewą, tam gdzie Piotrek Starzyński grał, tam była autostrada po prostu. No. Hanucek chłop się dwoił, troił, ponieważ no, całe, wszystkie ataki szły tą stroną. Piotrek Starzyński w ogóle nie wracał się do obrony i myślę, że jest to jego wielki problem, bo o ile Możemy powiedzieć, że w ofensywie daje jakąś jakość, jaką, jakąś jakość y, piłkarską Wiśle, to w obronie jest to porażka. Ten chłopak w ogóle się nie wraca, nie wygrywa żadnych pojedynków w obronie i myśli, że lewy obrońca będzie mógł, będzie sam sobie dawał radę tam z, nie wiem, z dwoma czy z trzema zawodnikami drużyny przeciwnej. Także myślę, że też szkoda, że tak kibice czy eksperci tak pompują tego chłopaka, bo u nas jest tak, że kopiesz dwa razy dobrze piłkę i już, już myślisz, że ten zawodnik jest jakimś wielkim piłkarzem. No i z tym Piotrek ma wielkie braki w defensywie. Jest to bardzo wielki problem w jego grze, więc myślę, że spokojnie, jak Yeboah, no zaczyna się ta sama historia z, co z poprzedniego sezonu, czyli kopiemy piłeczkę dobrze na początku, a potem już kiepsko. No, niestety to teraz skończyło się w drugiej kolejce, ponieważ pierwszą kolejkę miał fenomenalną, a ten mecz z Niecieczą na pewno nie można zaliczyć do udanych, ponieważ mało dał w defensywie i mało w ataku. Mniej w ataku dał niż Piotrek, a więcej w obronie niż Piotrek, więc ten mecz na pewno nie możemy zaliczyć do udanych dla naszych skrzydłowych. Jeżeli chodzi o taki ogólny obraz tego, co działo się w, w tym meczu, to no smutek. Smutek. Pierwsza połowa w ogóle do zapomnienia, w drugiej już coś się działo, ale to nie był ten poziom, który zobaczyliśmy z Zagłębiem Lublin i myślę, że te pierwszej kolejki będziemy musieli sobie patrzeć, ponieważ tak samo jak nie można otwierać szampanu po pierwszym dość w dobrym stylu wygranym meczu z Zagłębiem Lublin, to już widzimy, że staczamy, staczy, toczymy rywalizację z Niecieczą i wygląda to słabo, więc tak naprawdę ciężko powiedzieć, jaka jest ta Wisła, czy jest tak dobra jak w meczu z Zagłębiem, czy tak słaba jak w meczu z Niecieczą. No, na pewno dajmy, no nie wiem, z pięć meczy i zobaczymy, na jakim etapie jest Wisła. No pierwszy mecz lekko mnie, no nie wiem, czy mogę powiedzieć, zachwycił, a ten mega ostudził moje oczekiwania.
Wspomniałeś o tym, że nie wiesz, jaka jest ta Wisła, jeśli chodzi o rywali, odpowiednio Zagłębie i Termalikę, a ja mam takie dosyć luźne spostrzeżenie, że w tym sezonie Ekstraklasa jest wyrównana jak nigdy. No może z wyjątkiem Stali Mielec, która jest czerwoną latarnią tej ligi, no i, no i można powiedzieć Cracovii, Górnika Łęczna, to, to jest tak, taka trochę półka wyżej, ale tak, jest naprawdę wyrównany skład i myślę, że ta Bruk-Bet Termalica w tym sezonie, no nie mówię, że powalczy o europejskie puchary i tak dalej, bo nie jestem na tyle szalony, ale myślę, że Termalica jak za, dary, za starych dobrych czasów dla Słoni może rzeczywiście namieszać. I co ty na to, Remik? Czy trochę takie Rzucę ci prowokacyjne pytanie, czy Termalica skończy wyżej od was w tabeli?
A nie wiem, możliwe. Wiesz co, ja, ja mam taką zasadę, ja, ja do piątej kolejki za bardzo nie patrzę na tabelę, bo dla mnie, szczerze mówiąc, podniecanie się, że jest się liderem po dwóch kolejkach, jak kilka drużyn ma cztery punkty, no jest śmieszne, jak nie żałosne, tak do kibiców Wisły niektórych. No Nieciecza moim zdaniem powinna mieć sześć punktów, a ma dwa, bo i ze Stalą, i z Wisłą powinni wygrać, ale przez swoją nieskuteczność i też z Wisłą trochę głupie błędy w obronie, no nie wygrali i mają dwa punkty, ale no i Nieciecza, i Radomiak wyglądają fajnie, więc ci Beniaminkowie coś dają, no Łęczna zobaczymy, co tam będzie. No liga na razie, no co, no ja nie pamiętam, kiedy ostatni raz było, żeby po dwóch kolejkach żadna drużyna nie miała dwóch wygranych meczy. No niestety, no ja mam wrażenie, że liga im bardziej wyrównana, tym bardziej słabsza, ale no i tak ta liga już nigdy nie będzie mocna, więc może fajnie, żeby chociaż była wyrównana.
Mhm. Tutaj jeszcze nakieruję cię na wątek związany bardziej z meczem Lecha, mianowicie Lukas Podolski. Można powiedzieć, że miałeś lepszą okazję śledzenia jego gry, tak, bo z większymi emocjami śledziłeś ten mecz z Górnikiem. No właśnie, czy według ciebie Podolski zje tę ligę, czy, czy można powiedzieć nie bardzo?
Znaczy z Podolskim w gór, po pierwsze, no dla mnie to nie wiadomo, co będzie z tym Podolskim, no bo, bo po tej pierwszej kolejce wychodzi na to, że on sobie będzie chyba wybierał, w których meczach będzie grał, no i dla mnie to jest trochę żałosne, no ale, ale moim zdaniem to jest dyskusja na dłuższy temat, więc nie wiem, czy dzisiaj ją podejmiemy.
E, Okej, w takim razie tym razem pod...
A jak chodzi o sam mecz, to myślę, że z Podolskim może być jak, jak z Lewandowskim w kadrze Fornalika, no nie będzie miał chyba ostrego podania do w Górniku. No niestety Jan Urban ma tam dużo do roboty, żeby Górnik się nie okazało, żeby zaraz będą o utrzymanie walczyć. Się dużo zmieniło i właściwie nic na dobre.
Mhm. E, ale myślisz, że po dwóch kolejkach, sam zresztą wspomniałeś, że po dwóch kolejkach, no to te mecze to nie jest raczej e, dobry probierz, nomen omen, e, jeśli chodzi o mm, dalszą część sezonu. No bo mi się z dobrym początkiem ko- kojarzył L K S i niektórzy widzieli go już jako Beniaminka w europejskich pucharach, a jak się skończyło, wszyscy wiemy. I czy, czy ten gó-
Znaczy tak, no wiesz, no różnie jest, no. Też pamiętam kiedyś Zawisza słabo zaczął, a potem lepiej. To też nie ma patrzeć, no ale Górnik, nie wiem, no ten mecz z Lechem, no Skóraś tam wyglądał fenomenalnie, a dobrze wiemy, jak wszyscy Że Skóraś, no to nie jest piłkarz na Ekstraklasę jak dla mnie, no może w tym sezonie zamknie mi usta, no na razie to robi, ale no, no w tym Górniku nic nie gra, tam prawie cała obrona się zmieniła, widać, że ta obrona jest słaba, no. A Podolski, no sam co zrobi, no wiadomo, że niektórzy mają takie mniemanie, że Podolski, nie wiem, przedrybluje wszystko, całe boisko i strzeli pięć bramek, no ale pierwsze, jemu się chyba nawet nie chce, a po drugie myślę, że on też aż taki dobry już nie jest, bo też no wiemy, że on olewa te tre-, on, on tam coś gadał, że on niby cały tydzień trenował, ale wiadomo, że to nie jest prawda.
Mhm. Mhm, dosyć ko- kontrowersyjnie, to widzę, że się Kamil wyrywa już.
Wiesz co, ja na pewno nie zgodzę się, jeżeli chodzi o Skórasia, ponieważ Skóraś koło Kamińskiego jest czołową postacią w tych dwóch kolejkach Lecha i to tak naprawdę to tylko...
No i to świadczy o słabości Lecha.
Dlaczego?
To Skóraś nigdy nie był jakoś wybijającym się wychowankiem, no szczerze mówiąc nikt w niego nie wierzył za bardzo, szczerze mówiąc.
Ale to Remek, to nie chodzi o to, ale to nie chodzi o to, kto kogo wierzy, ponieważ no, w Lewandowskiego nikt nie wierzył, że zostanie najlepszym piłkarzem świata, a został.
Nagle dostaje...
To nie chodzi o potencjał, tylko chodzi o to, jak ten potencjał wykorzystać. No, w tym momencie Skóraś ma dwadzieścia jeden lat, yy, strzela brameczki, asyst, nie wiem, czy asystuje, więc nie będę się wyrywał, no, ale jest wiodącą postacią Lecha, więc to nieważne jest, czy on kiedyś yy, był prospektem, czy nie. No, w tym momencie ko- obok Kamińskiego według mojej skromnej oceny jest wiodącą postacią Lecha i tylko tak naprawdę tylko oni napędzają te ataki yy, w Poznaniu, ponieważ no, ten środek pomocy mi się kompletnie nie podoba i tak naprawdę tylko oni wrzucają.
Nie no, to jest prawda, no ale to raczej wszyscy liczyli, że to Tiba i Amaral będą napędzać, a nie Skóraś.
No ale to nie ma znaczenia, jak to będzie napędzał. Ważne, żeby napędzał, a dla Lecha myślę, że jest to super opcja, że napędzają dwaj młodzi chłopacy z akademii yy, niż jakieś stare pryki, wiesz, na których już nic zarobisz. Tak samo, no nie wiem, no nie ma, ja, ja powtórzę jeszcze raz, nieważne jest kto według kogo miał jakie oczekiwania, tylko chodzi o to, jak kto gra, więc ja jestem na miejscu władz Lecha, byłbym bardzo zadowolony, że dwóch moich młodych wychowanków y, ciągnie ten zespół, a nie jakieś stare pryki, wiesz, y, czy Pedro, czy Amaral. No, mi osobiście, no oczywiście Amaral dał asystę w ostatnim meczu, ale to jest zawodnik dla mnie y, no słaby, no nie wiem, no dał tą asystę, no i tyle. W ogóle niewidoczny, nie rzuca żadnych piłek do Ishaka. Ishak, wiadomo, to nie jest zawodnik, który będzie sobie stwarzał sam sytuację. Raczej jest to mocny tur, który może gdzieś pomóc, coś dozagrać, do, dograć, a raczej wykończyć z łówki czy dołożyć nogę, więc no, kompletnie mnie nie interesuje żaden yy, Tiba, żaden Ramirez, żaden Amaral. Ja patrzę w stronę właśnie Skórasia i Kamińskiego i bardzo się z tego cieszę.
Mhm.
No zaraz ich sprzedadzą i znowu nikt nie przyjdzie i zamiast trofeów będą koszulki w gabinecie.
No to już jest podejście do podejście zarządu, no.
Wiesz, to, to, to że będzie Amaral dobrze grał, Amaral czy, P, czy Tiba, no to też tych niewiele zmieni, ponieważ też pewnie by ich sprzedali. No nie ma to żadnego związku według mnie.
Ale przyznam, Kamil, że dosyć kontrowersyjnie pojechałeś, bo jednak Tiba stary pryk. No nie wiem, myślę, że gość, to, to jest jeden z gości, którzy, obcokrajowców, którzy za Lecha dosyć, że no nie powiem, że zginęliby na boisku, bo to jest za duże słowo, no ale walczyliby na boisku i to jest szczególnie warte uwagi, jeśli chodzi o obcokrajowca. No a poza tym, powiedzmy sobie szczerze, no Tiba i stary pryk, gość ma jednak trzydzieści dwa lata, no taki stary nie jest, a przypomnijmy, że Kosta Wasiliew bodajże miał jeszcze więcej lat za czasów gry w Jagiellonii i gościu po prostu zjadał ligę.
Nie no, spoko, tylko że mnie kompletnie nie interesuje Pedro Tiba, tylko mnie interesują młodzi Polacy, którzy mogą podnieść poziom reprezentacji i całej ligi, ponieważ ten Pedro Tiba ma trzydzieści dwa lata, to ile on jeszcze pogra? Z rok, z dwa na tym poziomie?
No a myślisz, że tak...
Mnie nie interesują kolejne zarobione miliony, tylko trofea, no.
O i właśnie ten Tiba przyniósł tylu, tyle trofeów temu, temu Lechowi, że no, no nie ma się z czego cieszyć za bardzo.
No dobrze, myślę, że myślę, że nie rozwiążemy tego problemu, a e, także zostaniemy e, przy tym, ale czas na e, jeszcze jeden temat, mianowicie to, co wszystkie tygryski lubią najbardziej, mianowicie europejskie puchary. No i w końcu można powiedzieć, że polskie zespoły no totalnie nas nie zawiodły. Wreszcie możemy mm, cieszyć się losowaniami.
Przesadzajmy. Nie przesadzajmy, no Pogoń jednak odpadła, no.
No ale jednak z, z mocnym przeciwnikiem. To nie są leszcze, Stefan, cytując klasyka. A jeśli chodzi już o losowania, no to mm, po kolei Legia zmierzy się z Dinamem Zagrzeb, Raków Częstochowa trafił na Rubina Kazań, potem Śląsk na Hapoel Beer Szewę. No i można powiedzieć, panowie, że te losowania są takie, jakby to określił jeden z moich znajomych, średnio na jeża, bo, bo wydaje się, że tylko Legia ma szansę coś ugrać, jeśli chodzi o przejście dalej.
Jak ma szansę, jak Pogoń przegra z chorwacką drużyną, czyli chorwacka liga jest mocniejsza, no to nie mają szans.
Ale Legia została mistrzem Polski, a Pogoń była trzecia. Szczególnie jeżeli porównamy sobie głębię...
No ale Dynamo jest mistrzem Chorwacji.
No dobrze, ale Legia, jeżeli porównamy sobie głębię składu Pogoni, a Legii, to myślę, że porównywać nie mamy czego. Więc to też jest sprawa otwarta.
Nie no, ironizuję, bo ostatnio to po prostu ta porażka Pogoni trochę mnie wkurzyła, ale bo tak, bo mam wrażenie, że tak trochę bez walki oddali ten mecz, ale dobra.
Oczywiście, no to wiesz, Remek, to tak naprawdę Pogoń tak wygląda, nie? Wiesz, nie wiem, czy oglądałeś mecz z kimś, bo oni z Wartą teraz grali. No wyglądali tak samo, brameczka, pyk, potem było takie nie wiem jak to nazwać, takie szczecińskie zamulanie, czyli gramy piłeczkę do lewej, do prawej, coś tam strzelimy. Także no, no nie nastawiałbym się na to, że Pogoń nagle...
Ja nie wiem, nie widziałem tego meczu jakoś, na razie jakoś, nie, jakoś mało tych meczów oglądam jakoś na razie, nie wiem. Jakoś nie zatęskniłem za Ekstraklasą na razie.
No, i... no właśnie, ja wręcz przeciwnie, troszkę zatęskniłem za Ekstraklasą i troszkę tych meczów oglądam i Pogoń no nie zmieniła się nic od poprzedniego sezonu, czyli strzelamy brameczkę i trzymamy te tyły. No naprawdę to była mega, mega, mega wielki fart Warty, ponieważ bramka po rzucie z autu, który, który mija całą obronę, to nie jest raczej jakaś mega wyuczona akcja i raczej duży przypadek. No i Iwanów te, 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 to szczęście wykorzystał, więc to, że nie, ta Pogoń nie rzuciła się na tego Osiecha, no to tak jest D N A Pogoni, czyli jak najmniej w tyłach i coś może wejdzie w przodu. Także no, to, że odpadli, mogli, mogliśmy się z tym liczyć, ponieważ miała ona, Pogoń miała no, najmocniejszego, najmocniejszy, najmocniejszego rywala z tych wszystkich naszych zespołów. No, Osijek został wicemistrzem Chorwacji, stracił najmniej bramek w całej lidze chorwackiej w poprzednim sezonie, więc to o czymś świadczy.
No dobrze, ale teraz pomyślę o, o przyszłości. Jak typujesz yy, dwumecz Legia Dinamo?
Ja oczywiście kibicuję polskim zespołom, więc ja sercem jestem za Legią, ponieważ im mocniejsze zespoły z Ekstraklasy w Europie, tym lepiej, ale naprawdę może być trudno i raczej stawiałbym na to, że, że Legia odpadnie z Dynamem, ale no sercem trzymam za nich kciuki i no niech wygrają. Na pewno będzie to mega y, ciężkie spotkanie, ale z tego co pamiętam, patrzyłem sobie na dalsze y, pary, no to jeżeli Lech, boże nie Lech, tylko Legia przeszłaby Dynamo, no to czwartą rundę ma dość przyjemną, więc y, no, trzeba się mocno postarać i może uda się ich przejść.
Przypomnijmy, że tam jest bodajże, z tego co pamiętam, Sheriff Tiraspol albo Crvena Zvezda, więc no w przypadku...
No nie, no nie są to zespoły nie do przejścia, jeżeli chodzi o Legię. No takie wiesz, no,
No ale jednak Crvena grała w tym... Yy, Crvena grała w, w Lidze Mistrzów, tak? W fazie grupowej.
no tak, oczywiście, no ale to nie jest taki zespół, że wiesz, że no klękasz przed nimi. No jeżeli chcesz wejść do Ligi Mistrzów, no takie zespoły trzeba ogrywać i to trzeba grać, trzeba grać i wygrywać.
Mhm. To jeszcze ostatni wątek, mianowicie Raków Częstochowa. Myślicie, że ta walka w Europie wyjdzie im bokiem? No bo już widać, że od Jagiellonii dostali trójkę, no teraz będzie walka z Rubinem Kazań, prawdopodobnie przegrana, no bo jednak jest duża różnica, jeśli chodzi o poziom obu drużyn. No właśnie, jak to widzicie, czy te europejskie puchary mogą być swoistym pocałunkiem śmierci dla drużyny trenera Papszuna?
Nie no, mi to zawsze takie śmieszy. Wiecie, jakby awansowali do grupy i grali całą rundę co trzy dni, to może tak. No ale zagrają cztery mecze i co, i to ma się na całym sezonie im odbić. No już nie przesadzajmy, naprawdę. Ja myślę, że już niektórzy trenerzy to tam Naprawdę te puchary traktują jak jakiś przykry obowiązek, nie mówię o Rakowie, ale no naprawdę no po czterech meczach jak ktoś jest zmęczony, no to nie wiem po co uprawia piłkę zawodową. Yy, a jak wchodząc do tych meczy, no nie wiem, no ja że pewnie, no Legia, nie wiem, no Kamil powiedział, że to są drużyny do przejścia, no ale Legia już nie z takimi drużynami przegrywała, no ostatnimi latami, z tym Tirasporem też tam od Mołdawii też tam odpadali ostatnimi latami, więc nie wiem w ogóle jak to będzie wyglądało, no szczerze mówiąc wątpię, żeby któraś drużyna zaszła dalej, no Legia ma już fazę grupową Ligi Konferencji i myślę, jak będzie coś więcej, to będę mega zdziwiony.
Mhm. Wspomniałeś o tym, że te mecze nie, nie muszą tak jakby wpływać na resztę sezonu, ale pamiętajcie, że przygotowanie fizyczne przed sezonem mocno wpływa przynajmniej na, na rundę, a takie, taki udział w europejskich pucharach mocno wpływa na te przygotowania, więc stąd moje pytanie. I czy...
No nie, no ale no ale nie, no to są tylko cztery mecze, no, no nasza liga jest taka, że musimy grać w pierwszych rund, no to chyba trenerzy muszą, no chyba trenerzy to wiedzą, to powinni tak przygotowywać zespoły, no naprawdę, no my co roku mówimy to samo, potem się dziwimy, że nasza liga za przeproszeniem jest głównie, no nie, mi się już nie chce o tym gadać, bo to już jest żałosne, jak cała nasza liga.
No kontynuuj. Mhm. Skoro Remikowi już się nie chce gadać, to już czas, żeby powoli kończyć. O, ostatni wątek, bo wspom- przypomniałeś mi tą mową o, gra- o grze co trzy dni. No mecz, super mecz wydawałoby się w, nas- w tym tygodniu, mianowicie Wisła Kraków Napoli. No i także muszę was panowie spytać o typy na ten mecz, czy Wisła Kraków będzie strong, a Napoli weak?
A jeżeli chodzi o takie mecze, to ja je przyjmuję z przymrużeniem oka. No ciężko powiedzieć, jakim zespołem przyjedzie Napoli. No Wisła, chociażby wyszła najmocniejszym składem, to też raczej będzie z tym problem, a no nie, też nie będę komentował takich meczów, to jest jakiś mecz towarzyski, po prostu niech sobie chłopaki fajnie zagrają, niech dadzą radość kibicom i na tym poprzestańmy.
No ale czegoś się pewnie spodziewasz, tak? Pewnie ob- coś obstawisz albo no albo będziesz czegoś jednak oczekiwał od, od tych piłkarzy, tak? Choćby żeby wstydu nie było.
Patryk, kompletnie mnie ten mecz nie interesuje, <laughs> uwierz mi naprawdę, to jest jakieś tam towarzyskie spotkanie, jakaś tam uroczystość, więc no po prostu chłopaki przyjdą sobie pokopać piłkę i oby dali jak najwięcej radości kibicom i tego bym sobie życzył i kibicom Wisły.
Także na koniec, Kamil, muszę ci przyznać, że no, że zasmuciłeś pewnie zarząd Wisły, bo y, ci się star- starali, żeby jak, jak najlepiej po prostu wypaść przed kibicami, załatwili Napoli i tak dalej, a ty po prostu stwierdziłeś, że wolisz oglądać mecz z Termalicą o coś niż z wielkim e, Strong Napoli, e, jednak o nic, więc e, na tym skończymy.
Dzie-
A jeszcze, jeszcze jedno, to skoro już żebyśmy nie skończyli tego podcastu na, na tak na smutno, to ja mam nadzieję, że Piotrek Zieliński pokaże to, na co go stać i zostanie taką mega dziesiątką tego meczu i załaduje jakieś trzy szalone bramki i zostanie zawodnikiem meczu. Tego sobie życzę i naszym kibicom tak samo.
Okej, także tego życzymy Piotrkowi Zielińskiemu, no i czekamy na, na efekty tej gry. Panowie, ostatecznie dzięki za poświęcony czas. Drodzy słuchacze, także dziękujemy Wam za poświęcony czas. Oczywiście, jeśli podoba Wam się to, co robimy, tradycyjnie zachęcamy do subskrypcji, no i przede wszystkim komentarzy, bo bez Was to nie ma kompletnego sensu, więc napiszcie nam, czy się zgadzacie z Remikiem, jeśli chodzi o dyspozycję Lecha, jeśli zgadzacie się z Kamilem, czy jednak jako kibic Wisły powinien kibicować Legii w europejskich pucharach, pucharach, bo to też dosyć palący temat z tego, co słyszę, na, z tego, co widzę na Twitterze, więc jesteśmy ciekawi waszego zdania, a tymczasem do za tydzień.